Kontynuujemy podróż po gminie Kaczory. Dzisiaj zabieramy Państwa do Rzadkowa, Równopola, Prawomyśla, Byszewic oraz Morzewa. Początki Rzadkowa sięgają prawdopodobnie tysiąc czterysta czterdziestego ósmego roku. Tutejsze ziemie wchodziły w skład majątku w Dziębowie. Pierwszy drewniany dwór w Rzadkowie powstał prawdopodobnie pod koniec osiemnastego wieku, kiedy w miejscu tym osiedlili się Genzendorf Grabowscy. Hrabina Joanna Grabowska w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku kazała zbudować tutaj pałac z cegły. Miał on być położony na wzgórzu, z dala od wsi, otoczony parkiem i murem. Cegła do budowy pochodziła z miejscowej cegielni, która istniała tutaj jeszcze na początku dwudziestego wieku. Ciekawostką jest tu fakt, że wyrobisko zostało zalane wodą i dzisiaj w miejscu tym znajduje się staw. Od tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku właścicielem majątku był Adolf Pollak. Ostatnim dziedzicem był Adam Tołkacz, który nabył posiadłość w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku.
Szkoła podstawowa w pałacu istniała do dwa tysiące dziesiątego roku, a przedszkole zamknięte było w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Dziś pałac prawdopodobnie będzie przygotowywany do sprzedaży. Jak głosi legenda, niezbadaną zagadką Rzadkowa są podziemne przejścia, które łączą prawdopodobnie pałac z Ustroniem, czyli miejscem nad jeziorem Kopcze, gdzie w dziewiętnastym wieku istniał folwark. Tunele są podobno zasypane gruzem i są niebezpieczne. Trzy kilometry na wschód od Rzadkowa, na skraju Doliny Noteci, znajduje się Rzadkowska Górka. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku założono tu szkołę szybowcową. W czasie okupacji Niemcy szkolili w tym miejscu swoich pilotów. Szybowce zostały stąd wyprowadzone dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Obecnie na tak zwanym szybowisku znajduje się Dom Pomocy Społecznej. W Rzadkowie znajduje się także patriotyczny mural. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku we wsi zostało oddane do użytku nowoczesne przedszkole. Wcześniej mieściło się w pałacu. Po przeprowadzce do nowej siedziby stało się ono nowoczesną, w pełni wyposażoną placówką edukacyjną dla najmłodszych mieszkańców.
We wsi znajduje się także kościół pod wezwaniem Matki Bożej Anielskiej, do którego należą wierni z Byszewic, Prawomyśla, Rzadkowa i Równopola. Kościół został poświęcony w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, a konsekrowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. Wcześniej w tym miejscu istniała kaplica, która została wybudowana z inicjatywy i przy wsparciu finansowym hrabiny Joanny Nepomucen-Grabowskiej. Na cmentarzu w Rzadkowie wyróżnia się najstarszy na tym cmentarzu grób małżeństwa Justyny i Józefa Kajów z dużą figurą Jezusa oraz niewielki symboliczny grób członków rodziny Kajów, którzy zginęli w czasie pierwszej i drugiej wojny światowej oraz po zakończeniu drugiej wojny światowej, ufundowany przez Bronisława Kaję. Na cmentarzu też jest obelisk poświęcony pamięci Franciszka Piotrowskiego, mieszkańca Rzadkowa, żołnierza pierwszej wojny światowej, który walczył pod Verdun, zamordowanego w obozie koncentracyjnym Mauthausen-Gusen.
W Rzadkowie znajduje się piękny wiejski dom kultury. Na sali organizowane są różnego rodzaju imprezy kulturalno-rekreacyjne od przedszkolaka do seniora. W Wiejskim Domu Kultury odbywają się różnego rodzaju imprezy, majówki, zabawy okolicznościowe oraz różnego rodzaju warsztaty.
Równopole powstało w tysiąc osiemset trzydziestym roku. Wtedy majątek w Rzadkowie popadł w tarapaty finansowe i dziedzic wytoczył na tym terenie równe działki i sprzedał je niemieckim i polskim osadnikom. Stąd nazwa miejscowości. Ci poprowadzili główną drogę pomiędzy nimi i wzdłuż niej wybudowali swoje zagrody. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku mieszkało tu dwieście szesnastu Niemców i stu trzydziestu ośmiu Polaków. Po drugiej wojnie światowej opuszczone przez Niemców gospodarstwa zasiedlili Polacy. Obecnie w Równopolu mieszka trzystu dwudziestu dwóch mieszkańców. Układ urbanistyczny wsi zachował kształt z czasów lokacji. Zabudowania ciągną się po obu stronach drogi. Przez środek wsi prowadzą tory kolejowe linii Piła-Bydgoszcz, która została oddana do użytku w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. Najstarsze budynki pochodzą z końca dziewiętnastego wieku. To między innymi budynek starej szkoły.
W Równopolu mamy wszystko, co jest potrzebne do życia. Cała miejscowość jest skanalizowana, zgazyfikowana. Nowy asfalt oraz chodnik tworzą poczucie bezpieczeństwa.
Jest też pełna infrastruktura wodociągowa, kanalizacyjna i gazownicza. W centralnym miejscu Równopola stoi Wiejski Dom Kultury. Powstał on w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku.
W Równopolu istnieje kilkanaście gospodarstw rolnych. Duże korzyści przynoszą uprawy warzyw na łąkach nadnoteckich. W okolicy też są piękne sady.
Linia pól oraz horyzonty lasu tworzy piękny krajobraz. Cisza, spokój, a jednocześnie bardzo blisko miasta Kaczory.
Morzewo to bardzo stara wieś. Świadczy o tym między innymi nazwa, która wywodzi się jeszcze z czasów słowiańskich. Niektóre źródła podają, że pierwotnie Morzewo nazywane było wsią nad morzem. Chodziło o to, że dawniej jej Noteć nazywana była Długim Morzem, gdyż przeprawa przez rzekę możliwa była tylko w nielicznych miejscach. Inne źródła podają, że nazwa pochodzi od założyciela wsi Morzysława. Dziś mieszkają tu sześćset cztery osoby. W Morzewie jest też tak zwana Góra Żale. Na niej poganie, dawni mieszkańcy tych ziem, w glinianych urnach grzebali popioły zmarłych, co potwierdzają znaleziska. W latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku przeprowadzono na tym terenie badania archeologiczne. Uczeni zarejestrowali sześćdziesiąt dwa stanowiska archeologiczne. Zdecydowaną część tych stanowisk stanowią ślady osadnictwa średniowiecznego i późnośredniowiecznego. Dlatego sądzi się, że Morzewo i jego najbliższe okolice trwalej zagospodarowali Słowianie we wczesnym średniowieczu, to jest od ósmego do trzynastego wieku. Pierwszy zapis o Morzewie pochodzi z tysiąc czterysta pięćdziesiątego piątego roku. Od średniowiecza do połowy dziewiętnastego wieku Morzewo było wsią szlachecką. W późniejszych latach grunty morzewskie wchodziły w skład majątku dziembowskiego. W Morzewie znajduje się były dwór z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, który obecnie jest budynkiem plebanii. Tuż obok znajduje się kościół pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego. Wyróżnia się w całej okolicy, bowiem w niczym nie przypomina występujących na tym terenie świątyń poewangelickich. Z daleka możemy dostrzec wieżę nawiązującą kopułą do budownictwa bizantyjskiego. Obecny kościół jest już czwartym kościołem w Morzewie. Poprzedni, czyli ostatni kościół spłonął w tysiąc dziewięćset szóstym roku podczas największego pożaru w historii Morzewa. Wywołały go świece niezgaszone przez kościelnego. Odbudowa kościoła trwała dwa lata. Przed kościołem stoi figura Matki Bożej z Dzieciątkiem Jezus, a w cokole umieszczony jest kamień przywieziony z góry Tabor, na której Jezus Chrystus dokonywał przemienienia.
W Morzewie funkcjonuje Ochotnicza Straż Pożarna, a tuż przy niej zlokalizowany jest Wiejski Dom Kultury. Odbywa się w nim wiele imprez.
Właśnie znajdujemy się przy Wiejskim Domu Kultury w Morzewie. Jest to miejsce, w którym organizujemy spotkania integracyjne dla mieszkańców naszej wsi. Organizujemy również różnego typu warsztaty, imprezy okolicznościowe. Kilka razy do roku odbywają się również koło naszej sali imprezy plenerowe, takie jak festyny, zabawy pod chmurką, pikniki, kino plenerowe dla dzieci. Jak widać, wokół naszej sali mamy bardzo dużo zielonego terenu, mamy piękny plac zabaw, ławeczki, mamy boisko do koszykówki, boisko do piłki nożnej i boisko do siatkówki. Mieszkańcy jak najbardziej z tego korzystają. Bardzo często można tutaj zauważyć całe rodziny nawet z dziećmi. Także jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
We wsi znajduje się także dobrze wyposażone przedszkole. Jest tu też budynek z tysiąc dziewięćset szóstego roku, w którym obecnie mieszczą się warsztaty terapii zajęciowej. Najstarszym mieszkańcem Morzewa jest Leon Bogusławski. W tym roku kończy dziewięćdziesiąt jeden lat.
Bardzo dobrze się mieszka. Jest wieś spokojna, cicha. Mamy piękne ścieżki rowerowe, mamy chodniki piękne i dużo zieleni mamy, nie? I taka wieś jest zgodna. Nie ma takich utarczków, jak to mówią, nie? Między sąsiadami.
Kilka lat temu we wsi pobudowano nowe drogi i położono chodniki. Wieś systematycznie rozwija się i rozbudowuje. W kierunku Kaczor, jak grzyby po deszczu, powstają nowe domy jednorodzinne.
Jak widać, Morzewo jest przepiękną, malowniczą wsią z pięknymi krajobrazami. Mamy tutaj mnóstwo zwierząt, mnóstwo lasów, mamy rzekę Noteć w pobliżu. Życie na wsi uczy nas cierpliwości, szacunku do natury i ciężkiej pracy. To tutaj właśnie w rytmie przyrody każdy dzień jest pełny małych cudów, które warto odkrywać. Morzewo to nie tylko miejsce pracy, ale też nieskończone źródło przygód, piękna i nauki o życiu. To tutaj każdy może znaleźć coś dla siebie. Ciszę, spokój, radosną zabawę wśród zieleni i zwierząt. To wszystko możecie znaleźć właśnie w Morzewie. Zapraszamy! W Morzewie mieszka się bardzo wygodnie i przyjemnie. Mamy tu wszystko, czego nam potrzeba tak naprawdę do szczęścia. Ścieżki rowerowe, piękne miejsca pełne zieleni. Mamy przyłącza gazowe, przyłącza kanalizacyjne, mnóstwo ciekawych miejsc, do których, zachę- do których odwiedzenia zachęcam.
Lekko w oddali od wsi znajdują się wzgórza morzewskie. To miejsce, w którym w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku hitlerowcy dokonali potwornej zbrodni. Gestapo zastrzeliło w tym miejscu bez sądu Polaków z powiatu chodzieskiego, aresztowanych, przetrzymywanych w więzieniu w Chodzieży. Na miejscu mordu utworzono miejsce pamięci narodowej, gdzie każdego roku w rocznicę siódmego listopada odbywają się uroczystości upamiętniające pamięć pomordowanych. Prawomyśl i Byszewice to jedyne w gminie sołectwo, które tworzą dwie wsie. Obie leżą na trasie Kaczory, miasteczko krajeńskie. Większą wsią jest Prawomyśl. Aktualnie mieszka tu stu szesnastu mieszkańców. Byszewice liczą na dziś pięćdziesiąt dziewięć mieszkańców. Zabudowania w Prawomyślu rozciągają się z jednej strony wzdłuż Wzgórz Morzewskich, a z drugiej zaś strony na przepiękną Dolinę Noteci. Takie usytuowanie jest wręcz wymarzone na odpoczynek, a także pod agroturystykę. Nazwa Prawomyśl pochodzi prawdopodobnie od dziedzica Grabowskiego, a wiąże się ona z faktem, że jadąc do Prawomyśla trzeba pomyśleć, aby skręcić w prawo z głównej drogi.
Jako jedyne w gminie sołectwo tworzymy dwie miejscowości. Jest to miejscowość Prawomyśl i Byszewice. Prawomyśl liczy stu siedemnastu mieszkańców, Byszewice natomiast pięćdziesięciu dziewięciu. Jedna, jak i druga miejscowość położona jest wzdłuż pięknej i malowniczej rzeki Doliny Noteci. Mamy prężnie działającą ochotniczą straż pożarną. W naszej miejscowości jest sieć kanalizacyjna, światłowód, gaz. Na sali wiejskiej mamy nowe stoły, krzesła, dobrze zaopatrzone zaplecze kuchenne, sanitarne, plac zabaw dla dzieci, boisko. A naszym głównym celem jest teraz plac zabaw dla miejscowości Byszewice.
Byszewice to druga wieś należąca do tego sołectwa. Jadąc dalej w kierunku centrum dojeżdżamy do gospodarstwa Pawła Wojciechowskiego. To tu znajduje się słynna w całej Polsce i nie tylko brama z postaciami smerfów, małych niebieskich stworków ze słynnej Dobranocki. Te maleńkie stworki przy otwieraniu uciekają na boki, kryjąc się przed wyglądającym z okna Gargamelem.
Na tej bramie zamieściłem e, kwiaty, a między innymi tak sobie pomyślałem, bo w tamtym czasie, kiedy ja tutaj, siedemdziesiąty szósty rok, to były aktualne smerfy które jako bajka służyły dzieciom. No i w tym układzie ja pomyślałem o tym, żeby te smerfy umieścić na tej bramie, żeby to było tak troszeczkę atrakcyjnie i oni się ruszały. Papa Smerf zapraszał, to wszystko w moich pomysłach tak się ogólnikowo to wszystko stworzyło.
Obie wsie są zbyt małe, by stanął tu kościół. Przed drugą wojną światową mieszkańcy uczęszczali do kościoła w Morzewie, a po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku obie wsie zostały włączone do parafii w Rzadkowie. W ostatnim czasie we wsi wykonano między innymi chodniki, którymi chętnie poruszają się zarówno piesi, jak i rowerzyści. Wieś jest położona w pięknym miejscu. Z jednej strony mieszkańcy mają widok na Dolinę Noteci, a z drugiej na wzgórza. Ten piękny widok zachwyci każdego, kto zechce tu przyjechać.